Pytaliście ostatnio, co zrobię z tą brzoskwinią, którą obgryzły sarny. Nie wytnę jej na razie całkowicie, dlatego że żeby woda i składniki odżywcze mogły przepływać do góry rośliny, potrzebna jest miazga, która jest pod korą. Z tej strony jej nie ma, ale tutaj, z tej drugiej strony, został wąski pasek kory. Dlatego jeszcze jej nie kasuję. Liczę na to, że może z tej strony się coś uda, że ta strona po prostu będzie przewodzić wodę. Zobaczę, jak to będzie funkcjonowało. Jest jeszcze szansa, dlatego że teraz Wam pokażę tutaj obok drzewko, które też było w ten sposób uszkodzone. Tutaj widać, gdzie było obgryzione. I widzicie, został pasek z jednej strony, pasek kory pionowy i tutaj się regeneruje. Ta strona drzewka przewodziła wodę i tutaj właściwie już się drzewko pogrubia. No niestety jest tutaj ten martwy pień z tej strony, ale drzewko przeżyło i ma się dobrze. Także jeśli nie ma obgryzionej kory dookoła, jest gdzieś tutaj jeszcze pasek, który został, to wtedy warto takie drzewko zostawić, jeszcze zobaczyć, czy będzie rosło. Natomiast jeśli dookoła jest coś takiego jak tutaj, jest do drewna wszystko zjedzone, to niestety z takiego drzewka nic nie będzie. I to by było na tyle. Do zobaczenia.